Zasada kontrastu wpływa na sposób, w jaki widzimy różnicę między dwiema rzeczami pokazywanymi nam jedna po drugiej. Zasada kontrastu polega na tym, że jeśli zobaczymy pierwszą rzecz, to druga wydaje nam się różna od niej. Zasada kontrastu ma zastosowanie w różnych dziedzinach naszego życia. Działanie tej zasady może się objawiać na przykład, gdy najpierw podniesiemy duży ciężar, a następnie lekki. Drugi z ciężarów będzie wydawał nam się znacznie lżejszy niż jest w rzeczywistości, a to dlatego, że mamy porównanie z dużym ciężarem, który przed chwilą podnieśliśmy. Zasada kontrastu ma zastosowanie również przy przekonywaniu innych ludzi. Jeżeli najpierw zażądamy czegoś ciężkiego do spełnienia, na co druga strona nam odmówi, to zdecydowanie łatwiej będzie nam osiągnąć to, czego chcieliśmy naprawdę. Zasadą kontrastu nie można przesadzić, bo wtedy niczego się nie osiągnie. Jeżeli na początku poprosimy o zbyt wiele, to druga strona nie potraktuje nas poważnie. Dlatego nasza początkowa propozycja powinna być duża, ale nie niemożliwa do spełnienia. Jako przykład zastosowania zasady kontrastu weźmy ucznia, któremu zależy na tym, aby na zakończenie roku szkolnego mieć czwórkę z któregoś z przedmiotów. Jeżeli początkowo zapyta o piątkę, to ma większą szansę na czwórkę, niż gdyby zapytał o nią na początku. Przykładem złego zastosowania zasady kontrastu mogą być linie lotnicze, które po odwołaniu lotu zaproponowały swoim klientom w ramach żartu jako rekompensatę sto tysięcy dolarów. Kiedy pasażerowie usłyszeli prawdziwą kwotę wynoszącą dwieście dolarów, nikt nie chciał się na nią zgodzić, a linie lotnicze musiały ją podnieść początkowo do trzystu, a następnie do pięciuset dolarów. W tej sytuacji dało się to rozegrać inaczej. Jeżeli linie lotnicze na początku zaproponowałyby jako żart rekompensatę pięciu dolarów, a następnie dwustu, pasażerowie by się zgodzili, a linie lotnicze zaoszczędziłyby znaczącą sumę. Jeżeli film Ci się spodobał, to proszę zostaw lajka i zasubskrybuj kanał.